Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj robimy mierzymy ze sklepu Reserved. I słuchajcie, pierwsza sprawa to jest taka, że ta paczka była otwarta, więc to bardzo mocno mi się nie podoba. Druga sprawa, czy jechałam 4 km hulajnogą z tą paczką? Tak, bo nie mam auta, <laughs> więc to był lekki hardcore, ale dałam radę. I kolejna sprawa, słuchajcie, jesteśmy w werandzie. Nie wiem, czy ludzie znają takie słowo jak weranda. To jest taka część budynku, do której się wchodzi, po prostu to jest jakby wejście, tak? Wejście to jest taka weranda. I mam nadzieję, że mnie dobrze widać i dobrze słychać. Tutaj są po prostu okna na dwóch ścianach, tu są drzwi wejściowe, <laughs> więc widzicie też drzwi. Sorry, ale to jest po prostu najlepsze ustawienie chyba, jakie w tym domu ja znajdę. Nie przedłużając, zaczynamy, bo mamy naprawdę masę ubrań do przymierzenia. Słuchajcie, zdecydowana większość rzeczy tutaj jest z wyprzedaży i są chyba dwie albo trzy rzeczy, które nie są z wyprzedaży. Wszystkie ceny będziecie mieć tutaj napisane. Jeżeli coś było z wyprzedaży, to będzie napisane wyprzedaż. Jeżeli coś nie, to też będzie to napisane. Pierwsza rzecz, która mi się tutaj rzuca w oczy, to słuchajcie, jest sukienka. Mamy białą sukienkę, to jest sukienka mini, Line and Blend. Wszystkie rozmiary to są 36 i widzę, że jest ubrudzona ta sukienka, więc to już jest na minus. Wskakujemy w nią i patrzymy, jak leży. Słuchajcie, sukienka jest ogólnie bardzo ładna, ale oczywiście zepsuty mamy zamek. Także ja tutaj jej nie zapięłam, ale ogólnie wygląda bardzo ładnie, bardzo dziewczęco, bardzo delikatnie. Także sukienka ogólnie jest ładna, ale zobaczcie, ja mam tu pod spodem takie białe leginsy, takie kolarki krótkie. I słuchajcie, bardzo mocno prześwitują, także podejrzewam, że tutaj by musiała być bielizna bardzo cielista, bo jest prześwit. Gniecie się też troszeczkę, ale wiadomo, że to jest len. Ma bardzo ładny dekolt, słuchajcie, bardzo takie romantyczne bufki, rękawy. Także sukienka jest bardzo ładna, ale no niestety rozmiar jest dobry, ale niestety ma zepsuty zamek. Także tutaj no niestety bardzo, bardzo słabo. Ja mówię, co tu się stało, a tu po prostu zamek jest zepsuty. Także kicha, tutaj kicha. Sukienka bardzo ładna, ale jest brudna i zepsuty zamek, więc mówimy jej sorry, ale nie. Druga rzecz, która tutaj mi się od razu rzuciła w oczy, to jest, słuchajcie, taka niebieska, piękny kolor niebieski, bardzo mi się podoba. Również to jest rozmiar S. Z tego, co mi się kojarzy, to to jest bawełniane, ale jeszcze się upewnię, bo nie chcę tutaj strzelić gafy.
69% to jest wiskoza, a 31% to jest len. Także widzicie, strzeliłabym gafę, gdybym powiedziała, że to jest właśnie... W sumie tak widać, że to jest lniane w dotyku i w samym to, że się mocno, mocno gniecie. Także przymierzamy tę niebieską, bardzo ładny kolor. Jeżeli chodzi o tę niebieską, to słuchajcie, jest też bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Fajna długość, taka sięgająca do połowy uda, zakrywa dobrze, bardzo dobrze zakrywa pośladki. Kolor jest bardzo ładny, dekolt delikatny. Mamy tutaj też takie podfruwajki, jak to się mówi. I słuchajcie, jeżeli chodzi o guziczki, to mamy takie słodkie kwiatuszki złote i z cyrkonią. Tu w kamerze troszeczkę może ten niebieski odcień, ja mam tutaj, słuchajcie, takie lustro. Ten odcień niebieskiego trochę może być przekłamany, ale ogólnie bardzo ładna, bardzo ładna i taka, wiecie, nie czuć jej w ogóle na ciele. Jest przeurocza, naprawdę fantastyczna sukieneczka. Daję jej tutaj duży, duży plus. Tu słuchajcie, mamy kolejną sukienkę, która jest w 100% z bawełny. Ona ogólnie to jest rozmiar S, ale powiem Wam szczerze, że tu ma bardzo mocny ten pas. Ten pas tutaj jest taka gumka, więc wiecie, jak się trochę najemy, ale mocny, bardzo mocno uciska. Z jednej strony fajnie, bo podkreśla tutaj talię. Sukienka ma też rozporek, zaraz Was troszeczkę na dół zniżę, więc zobaczycie. I jest przed kostkę. Ogólnie ma bardzo ładny wzór, bardzo ładna, chociaż też jest mocno prześwitująca. Słuchajcie, ja nie ściągam tych spodenek spod spodu, nie dlatego, że ja specjalnie ubrałam, po prostu tak dzisiaj się ubrałam. Ale powiem Wam, że tutaj jest coś nie tak z tą sukienką. Tu jest jakby lekko dla mnie za duża, tutaj powinien być pełniejszy biust, co może tutaj bardziej by wypełnił tę przestrzeń, bo tutaj jest jakby coś nie halo z tą sukienką, ale sama w sobie idea jest bardzo ładna na takie, wiecie, letnie przyjęcia, garden party, white party. No to jest, powiem Wam szczerze, bardzo fajna sukienka i bardzo ciekawa propozycja. Już Wam pokazuję, jak na dole wygląda. Rozporek się rozpoczyna tutaj jakby przy końcówce uda, bym powiedziała, trochę nad kolanem, więc jest taki bardzo delikatny, romantyczny. Materiał jest ogólnie sztywny, więc wiecie, nie będzie ona tak lawirować jak taka podfruwajka, tylko taka sztywna. Do tego bardzo ładne, eleganckie sandałki, oczywiście nie takie futrzaki, jak ja mam tutaj kapcie, tylko po prostu takie jakieś właśnie piękne sandałeczki, delikatna biała torebka i słuchajcie, macie stylówkę gotową. Przepiękna sukienka, choć nie do końca na mnie dobra, bardzo mi się podoba. Kolejna sukienka, słuchajcie, to jest bardzo ładna sukieneczka. Słuchajcie, to jest sukienka, ma bardzo ładne rękawki, takie wiecie, siatkowe, przewiewne, ale to jest 100% poliester. I tutaj, słuchajcie, jest ogólnie bardzo ciepło w tym pomieszczeniu i słuchajcie, mi jest już gorąco w niej bardzo mocno. Ale ma bardzo ładne tutaj podkreślenie talii. Ja mam rozmiar S.
I jakby było delikatnie większe, to bym się nie obraziła, ale jest ok, to jest dobra sukienka. Ma bardzo ładny dekolt, tu ma ładne ramiona, słuchajcie, do tego piękny koczek, wypuszczone tutaj włosy i jest rewelka. I to jest taka sukienka, wiecie, podfruwajka, wiecie, że ona sobie tak fajnie fruwa. I ja tę sukienkę widzę, słuchajcie, na wesele. Tak, to jest sukienka na wesele. To jest taka sukienka, ja bym ją założyła nawet jeszcze tak w październiku, bo ma takie kolory granatowe, zielone, widzicie takie kwiaty. Bardzo ładna jest ta sukienka. Ja oczywiście nie potrzebuję takich sukienek, bo na żadne wesele nie wybieramy się, ale w każdym razie naprawdę sukienka jest bardzo ładna. Z tego co pamiętam, ona nie była jakoś super droga. Oczywiście tu Wam gdzieś wszędzie to napiszę. Ale no jest to 100% poliester. Tu pod spodem macie również, jak się nazywa, taką halkę i na to po prostu puszczony taki przezroczysty materiał. Bardzo ładna, bardzo efektowna, bardzo mi się podoba, ale jeżeli komuś nie przeszkadzają materiały sztuczne, to jest wszystko ok. Kolejna sukienka to jest absolutny sztos, słuchajcie, przepiękna. To jest sukienka na południe Włoch, wiecie, po prostu kapelusz do tego, piękne sandały albo cudowne klapki, koszyk i po prostu idziecie sobie wybrzeżem, Positano. No niesamowite, po prostu przepiękna jest ta sukienka. Jest absolutnie przepiękna. To jest sukienka z nowej kolekcji, więc ona jest ogólnie kosmicznie droga, bo kosztuje chyba 200 zł. Ma bardzo wyrazisty dekolt, tak jak możecie zobaczyć, no tutaj dekolt no, jest mocny, bardzo mocny, tu wszystko jest jakby na wierzchu. Dla mnie ona jest delikatnie za duża. Wiecie co, ja nawet nie wiedziałam, że tutaj szukałam zamka, tutaj zamek jest i ja włożyłam tę sukienkę bez zamka. Ale i też jest lekko prześwitująca, ale jest absolutnie przepiękna. No, sukienka jest pierwsza klasa, niesamowita. Pokażę Wam jeszcze dół. Jestem zakochana w tej sukience. Kolory żółty, żółty, cytryny i ten niebieski, niesamowite połączenie. No dla mnie jest za duża tutaj, ale przepiękna. Przepiękna jest ta sukienka. Tu Wam po prostu pokazuję, no sami powiedzcie, czy ta sukienka nie jest piękna. Ona nie jest też może jakąś podfruwajką, bo to jest też niestety 100% poliester, ale to jest inny rodzaj poliestru niż ten, który tu przed chwilą Wam pokazywałam. No niesamowita jest ta suknia. Przepiękna, przepiękna i urwa, gdybym miała robotę, to bym sobie ją zostawiła, ale jej nie zostawię. Piękna. Piękna. Naprawdę jest piękna. I tu słuchajcie, mamy drugą sukienkę, taką samą, w sensie krój taki sam jak ta, co była przed chwilką, taka granatowa. To tutaj mamy taką białą w kwiateczki, takie różowo-fioletowe. No coś absolutnie fantastycznego. Powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba i w ogóle podoba mi się, jak ja wyglądam w tym.
Bo są takie naprawdę delikatne, dziewczęce, takie podfruwajki, tylko że ja nie miałabym gdzie tego zakładać, słuchajcie, bo widzicie, ja chodzę na sportowo ubrana. No i druga sprawa, że no niestety jestem osobą bezrobotną i nie mam pieniędzy. Ja za to nie zapłaciłam, słuchajcie, bo wiecie, spróbowałam te PayPo, nie? Ale bardzo mi się podoba. Bardzo. Słuchajcie, zobaczcie też tutaj ten dekolt. On jest odkryty, ale jest delikatny, bo mamy tu kopertową zakładkę. Mamy podkreśloną, słuchajcie, talię. Rewelka. Tu mamy talię podkreśloną. Ja jestem zakochana. Bardzo mi się podoba. Zarówno mi się podoba tamta, jak i ta. Jakbym miała sobie jakąś zostawić, to miałabym naprawdę duży, duży kłopot. Serio. Kolejna, słuchajcie, sukieneczka to jest też bardzo ciekawa propozycja. Ona ogólnie to jest rozmiar S i jakby mam wrażenie, że troszeczkę też tu jest za duża. No wiecie, ja mam po prostu za małe piersi do tego, ale no jest bardzo taka urocza, dziewczęca. Można ją również chyba tak nosić, wiecie, jako taką hiszpankę. Co nie do końca to mi akurat leży, bo wolę jednak jak miałam tak normalnie coś na ramionach. Jestem po prostu jakaś taka spokojniejsza. To jest też sukienka, która jest minióweczką, słuchajcie. Jest cała obcisła i ona ogólnie bardzo dobrze tak się dopasowuje do ciała, ale z drugiej strony pokazuje na przykład brzuszek. Wiecie, tutaj to są sukienki, które będą bardzo dobrze leżały na osobach, które mają nieskazitelną figurę, czyli mają płaski brzuch, trochę większe piersi ode mnie, lepsze wcięcie w talii i nieco większy tyłek, bo powiem Wam, że chociaż może tyłek i nie, bo ta gumka jest tutaj jakby na zakończeniu tyłka u mnie. Tylko, no oczywiście to też jest sztuczny materiał, no ale ogólnie wzór ma bardzo ładny, bardzo dziewczęcy. No fajna, jest fajna, ale jest mi też w niej mega gorąco. No i kolejna sprawa, że ja nie miałabym gdzie tego nosić, bo mnie stary nigdzie nie zabiera. A w ogóle tak sobie pomyślałam, że jakbym zostawiła tamtą sukienkę, wiecie, w te cytryny, no to sorry, ale musiałabym jechać do Włoch. <laughs> Na bezrobociu do Włoch. Why not? Trochę techniki i człowiek się gubi, nie? Słuchajcie, to jest sukienka w rozmiarze XS i ona jest dla mnie delikatnie za mała tutaj, jeżeli chodzi o biust. Tutaj widzicie, tu trochę, tu jest w tym miejscu, jest delikatnie za mała. Też jest bardzo ładna. To jest taka sukienka, słuchajcie, ja bym ją nazwała właśnie taką wiejską, sielankową, wiecie, to takie, jak widzę te po prostu dziewczyny na tym Instagramie, jak one tak biegną przez łąki, przez pola. To jest taka właśnie sukienka. Skład tej sukienki jest fantastyczny, bo to jest skład 100% wiskoza. I mogłam się tutaj po prostu połapać w tym wiązaniu. Wzorek też jest bardzo... Ona jest oczywiście niewyprasowana, więc wiecie, tutaj trzeba by było to trochę wyprasować, bo rozprostować, bo <laughs> te marszczenia są tutaj kiepskie. No ale tu dla mnie jest za ciasno zdecydowanie w biuście. Nie było rozmiaru S. Jeżeli chodzi o dół, to po prostu on też trzeba go wyprasować, ale jest taka właśnie podfruwajka, wiecie, że kręcisz się i ci taką fajną robi fruwajkę. Można sobie zrobić sexy zdjęcie z rozporkiem, wiecie, bardzo ładna, bardzo ładna, bardzo dziewczęca, bardzo mi się podoba. Muszę przyznać, że te sukienki, które tutaj mam, wszystkie mi się bardzo podobają, naprawdę. I są bardzo, bardzo ładne. No i ta jest taka typowo letnia, nie? No cudna, cudna, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, mamy kolejną kieckę typu podfruwajka, ale to akurat mi kompletnie nie leży. Sukienka jest sama w sobie bardzo ładna, ma bardzo ładny wzór, to też jest niestety 100% poliester i to jest taka sukienka, którą można byłoby założyć na wesele spokojnie. Takie tutaj letnie wesele. To też jest taki typ sukienki, który, że tak powiem, ma bardzo ładne wycięcie na plecach, wiecie, bo fajne jest to, że można tutaj normalnie mieć stanik, wiecie, tutaj fajne jest to wycięcie i wygląda ono bardzo ładnie, ale na przykład mi bardzo przeszkadza mocno tutaj zabudowany dekolt. No i te, jak się nazywa, te fruwajki jakoś tak się dziwnie układają. Poza tym znowu ta cholerna gumka jest w takim nieodpowiednim dla mnie miejscu, przez co jest to dla mnie troszeczkę mniej komfortowe. Sukienka jest do połowy łydki, taka też, no, jest bardzo ładna, ale to nie jest jednak mój krój i ja się w tym zbyt dobrze nie czuję. Dajcie znać, czy ja w tym wyglądam ok, czy też nie. Może pokażę Wam jeszcze, jak na dole wygląda, czekajcie. Wiecie, no szczególnie z tymi kapciami to wszystko wygląda super, nie? Ale no, jest taka, widzicie, fruwajka, jest ładna, ale to nie jest sukienka dla mnie. Kolejna sukienka to jest 100% bawełna i to jest taka gruba, mięsista bawełna, konkretna sukienka. Długa, bardzo luźna, fajne ma to, że są tutaj kieszenie, więc wiecie, to jest taka codzienna, prawidłowa, poprawna sukienka. Z tyłu ma takie wycięcia, więc tutaj najlepiej też by było po prostu bez biustonosza, zresztą nawet tutaj ten biustonosz wystaje, więc najlepiej by było bez stanika. Czy tutaj się zmieszczą większe piersi niż moje, to mógłby być problem, bo ja mam tu, powiem Wam szczerze, że dosyć ciasno. Jest jeszcze trochę miejsca, ale dużo, dużo więcej się nie zmieści. Nie, nie, nie. Kolor jest bardzo ładny, taki, wiecie, letnio-wiosenny, bardziej wiosenny może. Ale jest to długa, jest to konkretny materiał. Dużo materiału, po prostu jest spoko. Pokażę Wam na dole, jak wygląda. No i tak właśnie wygląda na dole. Widzicie sami, że jest to sukienka długa, do kostek. Także tutaj też tu fajnie będą wyglądały po prostu jakieś płaskie buty, płaskie sandały, płaskie jakieś klapki. No spoko.
Sukienka jest poprawna. To nie jest coś, co ja bym sobie zostawiła, ale jest w porządku. Słuchajcie, kolejny to jest taki zestaw spódnica z topem. I teraz tak, wzór sam sobie jest bardzo ładny, ale jak widzicie, czekajcie, ja sobie tu wezmę to moje przenośne lusterko, ale jak widzicie, tutaj, tu jest ciasno, bo widzicie, piersi mi tutaj wychodzą bardziej, ale tu jest luz. Spódnica dla mnie jest lekko za ciasna. Tu szczególnie właśnie w pasie, ona jest dla mnie za ciasna. Niby mam luz, ale jakoś mam ciasno. Top kosztuje 70 zł, bo to jest z nowej kolekcji. 70 zł z nowej kolekcji top i 160 zł spódnica. No, widać zresztą, że jest dla mnie trochę za ciasna. Wzór jest przepiękny i po prostu nie wiem, który wzór mi się bardziej podoba, czy mi się bardziej podoba ten niebieski, chociaż tamten mi się bardziej podobał. Wiecie, tamto mi się bardziej podobało, ale to też robi robotę. To jest dla szczuplejszych osób po prostu. Tak mi się wydaje, że lepiej będą wyglądały w tym szczupłe osoby. No bo tu na mnie źle leży ten top i spódnica też tutaj na mnie źle leży, no bo jest dla mnie za ciasna. Ja się dopięłam, ale jest za ciasna, ale niestety głupia byłam, że nie wzięłam rozmiaru większego, no ale to widzicie, człowiek się uczy całe życie. Pokażę Wam, jak na dole ta spódnica wygląda. No i tak się prezentuje dół. To jest oczywiście mocno wygniecione, jeżeli mam być szczera. To jest 100% bawełna, ale wiecie, no wzór naprawdę jest przepiękny. Wiecie, no ja wiem, że tu widzicie <laughs> wszystko, co to nie trzeba, ale sorry. Takie mamy warunki. No, wiecie, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ten zestaw, ale to jest dla mnie za małe. Po prostu. Już, słuchajcie, kończymy praktycznie. Została nam ostatnia rzecz. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ostatnią rzecz, to to jest taka rzecz typowo nieletnia. Czekajcie, bo tam coś... A, to kartka mi przeszkadza. To jest typowa rzecz nieletnia, taka bardzo formalna i oficjalna, bardzo ładna. Muszę przyznać, że dobrze się w tym czuję. Tylko kolejny znowuż minus, wiecie, no to jest taka typowo do pracy, do biura stylizacja. I jakbym na przykład pracowała dalej w urzędzie, to bym to nosiła do pracy jak najbardziej. Raczej bym to nosiła oczywiście jesienią i zimą i wczesną wiosną, niż miałabym to nosić teraz, bo bym się ugotowała, bo już się w tym gotuję. Mam tylko wrażenie nieodparte, że jakby, no ja trochę za szeroka jestem w tyłku, w biodrach, więc tutaj po prostu powinnam mieć może rozmiar M, bo teraz mam rozmiar S. Tutaj, tutaj jeszcze jest w środku taki guzik do zapięcia, ja go nie zapięłam. Jeżeli chodzi o kieszonki, to są fałszywe. No bardzo ładne to jest bardzo ładne, bardzo eleganckie, to jest kroju mini, to jest kroju marynarki mini. No podoba mi się, muszę przyznać, że mi się bardzo podoba i jestem tym bardzo zauroczona.
Dobrze, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy haul mierzymy, bo to raczej mierzymy niż haul, bo te rzeczy ze mną nie zostaną, to by było na tyle. Dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podoba, co Wam najbardziej wpadło w oko. Ja jestem absolutnie zakochana w tej sukience niebieskiej, białej w niebiesko i niebieskiej cytryny. No jest absolutnie przepiękna, tylko że to jest z nowej kolekcji, ona jest absurdalnie droga, bo kosztowała, tak mi się wydaje, że na 200 zł kosztowała, więc to kompletnie nie jest na mój budżet, ale jest przepiękna. Dajcie znać, co Wy upolowaliście na wyprzedażach, czy w ogóle szalejecie na wyprzedażach, czy po prostu odpuszczacie, a co Wam się podoba z tego zamówienia. Może chcecie jeszcze jakiś inny przegląd sklepów, także też dajcie znać w komentarzach. Na pewno będę starała się to jakoś nagrać i spiąć. Także jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek, był on długi. Zmęczyłam się <laughs> tym przebieraniem, ale dziękuję za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!